Elo, elo, witajcie w następnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, wcale nie jestem 3000 kratki od domu. Także na pewno dzisiaj wrócimy do domu Sali. Na pewno, słuchajcie. Powinienem opowiedzieć, jak to się stało, ale szczerze mówiąc nie mam pomysłu, jak to wam opowiedzieć. No po prostu, nie? Byłem na 12-tysięcznej kratce, taka podróż przez Nether. Skończyła się źle. Zapomniałem, że jedna kratka w Netherze to jest tak z 1000 w normalnym świecie. No i musimy wrócić do domu. Ale zobaczcie ekwipunek, słuchajcie. To tak mniej więcej skracając. Plan był taki, żeby poszukać pereł. Miałem pójść do bastionu, miałem sobie ładnie pohandlować z wieśniakami. Nie mam jedzenia, prawda? No to jeszcze na chwilę włączę chyba peaceful, bo nie mam jedzenia. I robi się noc. Także my musimy się kierować w tamtą stronę. Miałem iść do Netheru, słuchajcie. O, czekajcie. Kurde, dobra, mam w sumie full tego seta. Może spróbujemy takiej walki. Trochę mi się to nie podoba ten pomysł. Zwłaszcza na wodzie. Dobra. Nie jest tak źle, jak myślałem. Dobra, jeszcze zabijemy go. Ostatnio mi mikstura nie wypadła, tak go macie teraz na nagraniu. Ej, czemu? Ej, co jest? Czy ja mam dobrą wersję Minecrafta? I najgorsze, że jak wejdę do wioski, to teraz jest kurwa. Lecz kurde, kurczę powiedziałem. To już jest po rajdzie te. No to superancko, no to klasa, klasyk. Jeszcze się robi noc. No to dzisiaj nie wrócimy do domu na pewno, no. Ale się postaramy w każdym razie. 3000 kratki przed nami. Taki, wiecie, luźny odcinek z wracania do domu. Co chwilę pewnie będę włączał tryb, najmocniej przepraszam, pokojowy. No super. <clears throat> Mamy łóżko. Przydałoby się przespać, tak mi się wydaje. A jak włączę pokojowy, to się Badoman wyłączy, nie? Tak mi się wydaje. Może tak być, słuchajcie. Dobra, zrobimy łóżko. Szybko zrobimy. A na czym skończyłem moją historię? Chyba na tym, że w końcu jeden crafting table. Tak się postaramy to w miarę szybko zrobić może.
Dobra. No jak coś to mamy respawn, no to nie jest tak źle. I zostawimy sobie chyba ten respawn, mam nadzieję, że mi się nic nie stanie. Tak, poszedłem do bastionu, bo chciałem szukać pereł. <laughs> Co było bardzo mądrym pomysłem, bo bastionu w końcu nie było, nie znalazłem. Chyba z dwa staki, kurde, złota wydałem na tych idiotów z Netheru, a oni się nie chcieli wymienić ze mną. Także zmarnowałem tam tylko czas, tak w skrócie. Tak z 1000 nowych struktur znalazłem, tak między nami. Sobie możecie zobaczyć ekwipunek, bardzo dużo było tych takich netherowych fortec i żadnego bastionu, nie? Żadnego. Także mamy trochę rzeczy, mamy też takie coś, szablon kowalski. To było w jakiejś podwodnej, wiecie, świątyni. Kurde, ten omen bym chciał wykorzystać dzisiaj, to ma ile? 2 godziny chyba, nie? No, półtorej. No to myślę, że na spokojnie dzisiaj trochę sobie posiedzę swoją drogą. Swoją drogą nie włączyłem, kurde, jak debil pół całego ekranu. Już się poprawiłem, słuchajcie. No dobra, to idziemy, słuchajcie, próbujemy wrócić do domu dzisiaj. Też druga rzecz, którą chciałem napomnieć dzisiaj, patrzcie, jaki przystojny jestem. Sobie włączyłem, słuchajcie, włączyłem sobie latarkę. <laughs> Także... Sorry, ducha usłyszałem. Także, no ciekawie, czekajcie, bo tu jest jakaś dziura taka. Fajnie by było, że tak powiem, spenetrować. Więc taka zwykła... Sorry, że się przybliżam, no taka już moja rola. Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda, tak jakoś nienaturalnie, jakby to jakaś struktura była. Zapiszę sobie koordynację, jako że to jest nagrywanie, to sobie zapiszę. I może kiedyś tu wrócę, może. Tak jak widzicie, nie wiem, jak to będzie widzieć, bo to pierwszy odcinek z taką kamerą zrobioną z latarki i z... Nie miałem co postawić na kamerze, żeby światło dobrze dochodziło. Postawiłem 10 polskich złotych. Dosłownie położyłem. Mogę wam to pokazać może za chwilę nawet moje stanowisko, kurde, gamingowe. To jest naprawdę ciekawe. I przyznam się bez bicia, że grałem na... Kurde, co tu wyrzucić? To mogę wyrzucić. Grałem na Peacefulu. Przez cały mój czas spędzony w Netherze grałem na Peacefulu, bo to po prostu się nie dało. Znaczy do Bastionu pewnie bym nagrał odcinek, nie? I wszedł już normalnie. Ale tak to się nie dało, po prostu z 3 godziny tam spędziłem i 3 godziny na marne. O.
Na dobrą sprawę, czy mi się opłaca iść do tego portalu, szczerze mówiąc. No tak średnio trochę, wiecie. No tak trochę średnio bym powiedział. No ale pójdziemy, no kurczę. Ojejku, jejku. Słuchajcie, dzisiaj prawdopodobnie, znaczy dzisiaj, nie na tym odcinku, ale na tym nagrywaniu, postaram się pójść do Endu, już do End City nawet. Mam takie plany, żeby już do End City pójść, bo już mam, powiem wam, dosyć chodzenia w złotej zbroi. Ja pierdzielę, zatrzymałem się w miejscu. Zapomniałem, że to tak działa. Także tak. A 3000 kratek to nie tak dużo. Ostatnio było gorzej, jak 12 tysięcy. O kurde, jaka ładna pogoda na dworze. Zaraz pokażę. Przecież nie chcę psuć mojego stanowiska pięknego. Żebym kurde zrobił takie stanowisko, że też... Wiecie co? O, mam pomysł, słuchajcie. W następnym odcinku, jak ten film dobije tak z dwie łapki w górę, <laughs> to słuchajcie, zrobię opening w aparacie. Po prostu nagram filmik, jak to stanowisko pokazuję, nie? I wam pokażę normalnie na nagraniu. Tak mi się wydaje, że tak zrobię. Dobra, odsunę się trochę od kamery, żeby ładniej wyglądać. Ja to mam pusto w głowie, naprawdę, dobra. Takie trochę gówno. O, super, ja, ale przydatne. W formie, nie? Okej, dawaj mi to. O, konie. Ej, wiecie co, to nie jest głupi pomysł. No, to nie jest głupie. Bo ja koniem tak z 3 razy szybciej będę jeździł. Więc możemy sobie wziąć tego. Wygląda na wolnego, no ale co zrobię. Już, mordo. No mordo. Weź mi odcinek ułatw. No. Pieprzony jest taki, wiecie. Nie daje się, nie jest łatwy. Skubany. O, no. Jak z każdą dziewczyną. Dobra, taki żart. To zabijmy trochę krów z tej okazji. Będę wiedział, który to? Tak, znaczy trochę tak słabo to widać, ale będę wiedział. Uuu, na strzała. Dzień dobry. Fajnie, że trafiłem. Tak ogólnie. Ja się mam kierować na 00, czyli tam o. Bo tam na spawnie mam bazę w miarę, nie? Więc mogę się kierować na 00.
Znaczy tak z dwa razy szybciej to nie wiem, no ale dobra, pojedziemy tym koniem, nie? Pojedziemy tym koniem. Fajnie, że mam status rajd. W ogóle ja myślę, że mam najnowszą wersję, w sensie, że tego snapshota, gdzie są te butelki. Wiecie, butelki złowieszcze. Chociaż może nie wiecie, bo tak samo jesteście bambikami jak ja. To teraz w Minecrafcie jest takie coś, że to jest taka butelka złowieszcza i się po prostu złe rzeczy dzieją, jak z takiej butelki wypijecie coś. Czajcie, o co chodzi. Ty, to w sumie nie jest złe, żeby tak z konia zabijać. Szarżować w te krowy. Dobra, tej mi się nie... Nie, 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 tej już mi się nie chce. Dobrze idziemy? Dobrze idziemy. Tak z 1000 kratek musimy przejechać. Nie, jak naciskam kontrola, to koń nie jest szybszy. A przez chwilę się wahałem, czy tak to działa, tak szczerze. No w każdym razie, no teraz te butelki złowieszcze powinny dawać bad omen. No coś mi się zepsuło najwyraźniej. O Jezu, no z tym też będzie ciekawie. To jest czarna owca. No. <clears throat> Chyba jakaś słabsza. No, śmieszny żart. Dobra, ej. Ej, Akacja to już brzmi jak moje tereny trochę, wiecie? Nawet to wygląda jak ta góra przecież, co na niej wiśnie były, ale to chyba najprawdopodobniej... Hej, dżunglę tu już mamy, dobra, jesteśmy serio blisko. Mordo. Na tym się chyba kończy nasza przygoda. Mi się wydaje. Nie. Słuchaj, było miło, ale wykorzystałem cię tylko w celach materialnych, tak jak Fagata Stew. Wszystko jest po prostu, wiesz. To nie moja, to nie twoja wina, to moja. To ja byłem tym złym ogniwem w naszym związku. Dobra, bo to już wiecie, z głowy leci na pamięć, znam ten tekst. <laughs> Wszyscy... O, czekajcie. A, swoją drogą, to jest pancernik, wiecie? Cześć. Czy co, wziąłbym cię do domu, ale kurde. Nie wiem, czy mama się zgodzi na pancernika. Ho, ho, ho. Jak ja mam to wykopać teraz? Ochrona... No jasno. Po co ja swój czas marnowałem?
Też na następnym odcinku muszę pójść po perły, bo w końcu tych pereł nie zdobyłem. To jest po prostu niemożliwe, nie? W tym Minecrafcie teraz. Nie da się tych pereł zdobyć. Nie wiem, jak to się dzieje. No z 2 godziny się handlowałem z tymi uposiami z Netheru i się nie da po prostu tego zdobyć, nie? No nie da się. Dosłownie są. Przez chwilę myślałem, że blok diamentu wypadł. Tak. Nie wiem jak, ale myślałem tak właśnie. Potem do mnie dotarło, że to przecież jest takie trochę mało możliwe. Kto wie, może słuchajcie, trzeba wierzyć w cuda, tak? Trzeba wierzyć we wszystko. Tak, tak. No mam nadzieję, dobra. A ja to muszę z buta ominąć, ta? Rozumiem. Niezbyt przyjemne zadanie. O, patrzcie, <laughs> haha, to ja. Haha. A tam co jest? Zaraz się dowiemy. Zapomniałem, że jak się pływa, to nie jest łódka. Wiecie co, jak już mamy ten batomen, to szczerze poszedłbym na ten rajd. Tak serio bym chciał zdobyć ten... Co to jest? Napiszcie mi w komentarzach, bo nie mam ochoty wiedzieć. Aha, jest noc, super, także zaczyna się zabawa. Ja mam łóżko tak z 500 metrów od domu i się popłaczę, jak zginę. Naprawdę. Nie każcie mi umierać. Ja myślałem, że to jakaś struktura się wygenerowała, to po prostu jest taki bruk. I też bym zmarnował czas, jakbym tam poszedł. Ej. Ej. Gdzieś ja już widziałem taki portal. Czyżby się udało? No dobra, to już jesteśmy bliżej jak dalej. Nie, to na pewno jest mój portal, no bez przesady. Fajnie, no to jesteśmy blisko domu. To dobrze. Pokażę wam, co się zmieniło, chociaż dużo się nie zmieniło, to, ale wam pokażę. Brzmi znajomo, naprawdę. Ten portal naprawdę wygląda znajomo, powiem wam to jak taki stary, dobry przyjaciel. Też nie wiem, jak się ustawić do tej kamery, żeby mnie dobrze było widać, bo ja to oświetlenie to tak na oko robiłem. Takie duże oko. Także nie wiem, co z tego wyjdzie.
Nie, to jest na pewno mój portal. No nikt inny takiego portalu by nie postawił chyba w środku dżungli. O, zapomniałem czas odmierzać. No to ten odcinek będzie trochę długi, wiecie, 40 minut się zapowiada. Od razu mówię. No, co ciekawe, to jest mój portal, także jesteśmy w domu. Ach, także się udało. Uff. Coś już we mnie strzeliło. O, jeszcze mam Badomen. Dobra, wiecie co? Dzisiaj robimy rajda. Tak, w końcu robimy rajda. Udało się. To jest ten moment. Ej, get out. Już mi stąd. Piss off, man. Kurczę. Bloody hell. Już mi stąd. Nie wiem, czy ja sobie dam radę, szczerze mówiąc, z rajdem, ale... O, widzę, że w formie. Nie wiem, w którą stronę się szło, bo już tu dawno nie byłem. Ale fajnie, że wróciłem do domu cały w miarę i zdrowy, ale jeszcze spokojnie. Jeszcze się może wszystko wydarzyć. Jak coś, to włączę peaceful po prostu. Jak zdążę. Bo naprawdę nie mam zamiaru tutaj ginąć dzisiaj. To już chyba tam gdzieś, co? To moja baza. O Jezu, to pielec. A co tam u was słychać? Powiedzcie mi, jak tam dzień wam minął. Dzisiaj piątek u mnie. Nie wiem, co tam u was. Jaki dzień tygodnia. W ogóle oglądałem sobie zapisy z moich poprzednich odcinków. Poza tym, że tak jeszcze w miarę nie robię z siebie pajaca, to gdzieś tu Artura zostawiłem. Mi się przypomniało. Miałem tego Artura wziąć w końcu. Ale chyba go zostawię na pastwę losu, no niech stracę. Dobra, jest, jesteśmy w domu. Udało się. I mam jeszcze badomen przez godzinę, także idziemy napaść jakąś wioskę, słuchajcie. Let's go! Tylko zrobię sobie diamentową zbroję. A jak już będę miał totem nieśmiertelności, to z shulkerami będzie z górki. Tak mi się wydaje przynajmniej. Także fajnie by było ten totemik zdobyć. No proszę, jakiś snajper. No dawaj. O, ile szkieletów. Wiecie co, kusi mnie tam iść i ich po prostu wyjaśnić, ale powstrzymam się na razie. Spawn point chociaż spawn point i to już będzie dobrze. Już mam 18 level, nie chcę umierać, tak szczerze. Pieski!
Dobra. No, udało się. Powiedzmy. Ale po co mnie podpalasz? Kto ci kazał? Dobra, idziemy tutaj wyjaśnić kolego. Dobra, bo ja tu zaraz umrę. Ja tu zaraz umrę. Ty, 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 ty. Dobra. A, bo ja nie podniosłem po nich tych, tak? A tu nie zostawił nikt strzał oczywiście, jak chciałem. Dobra, ja tu umrę. Dobra, mam cela jak baba, wiadomo skąd. A jak nie wiadomo, to z wesela. Dobra. Mam też 18 poziom, szczerze mówiąc, nie chciałbym zginąć. Tak teraz mnie natchnęło. A, właśnie, bo ja 10 diamentów zdobyłem w ogóle w tych fortecach. Fajnie, nie? To sobie zrobimy w końcu coś porządnego. Jakieś, wiecie, takie ciuchy już, że tak powiem, nie z lumpeksu, tylko od prawdziwych profesjonalistów, tak. Siodło, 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 siodło. Dobra, wszystko zostawmy w sumie. Prędkość dusz, to mi się nigdy nie przyda. To może zostawmy. Ale strzały to mi się przydadzą akurat, wiecie. Chociaż nie zostawię na smoka. O kurde. Dobra, w dupie mam tego smoka. Dobra, słuchajcie, jest 27, czyli tak z 20 minut w ogóle. W ogóle jestem na redukcji, jakby ktoś nie wiedział. Kogoś interesowało mocno. Jestem na redukcji. Cały czas mam wrażenie, jakby ktoś mi do domu wchodził. Tak chamsko. Także sorry, że się tak odwracam, ale ktoś mi po prostu do chaty wchodzi i ja to, że tak powiem. Wiecie co? Ja pójdę zamknąć dom, bo chyba <laughs> to chyba żarty nie są.
Czyżby streamer na odcinku został zaatakowany? Nie no, przesłyszało mi się, ale naprawdę się przestraszyłem, nie? Czekajcie, jest 27, czyli tak... Ech, no dobra, skończę rajda, to skończę odcinek, już nie patrzę na ten czas aż tak. I tak wie... No, co ja zrobiłem przez was? Kurde, zagadaliście mnie. Tak, to wszystko przez was. Ech. Jak ja teraz to wsadzę z powrotem? A tu mam jeszcze... O, 47 steków mam na smoka. Dobra, idziemy, słuchajcie. W sumie to tak po zastanowieniu to może jeszcze bym zenchantował coś i wziął może łuk, jak już wziąłem strzały. Kurde, jestem genialny. Nie, niemożliwe, że ja nie mam łuku. O kur... Pieczone. Blaszka. To jestem w dupie. To jestem w dupie, nie? Jak to jest w ogóle możliwe, że ja strzału nie mam? Nie, no bez jaj, nie mam strzał. O, patrzcie, pamiętam jak się tarczę robi. <laughs> Może robiłem ją ostatni raz tak z 1000 lat temu. Nie no, co mam? Kuszę wziąć? No gdzie? Zwariowaliście. Do reszty. Co, wydaje mi się, że mam pomysł, jak to w miarę osiągnąć. Ja sobie zenchantuję może klatę. Nie mam lapisu, to też jest taki mankament. To sobie nic nie zrobię, nie? A nie, mam, dobra. Never mind. Sobie zenchantujmy. Tu mam w ogóle świnię, jakby ktoś tak... Aha. Na szczęście, zobaczcie, że mam jedwabny dotyk jakimś cudem na kilofie. Więc nie jest tak źle. Wiecie co? Wiem, że z wełny, znaczy z nici da się robić wełnę, ale czy to działa w drugą stronę, to nie wiem. Jeśli nie, to serio jestem w dupie, bo muszę czekać na pająki.
Weź no powiedz. Oczywiście, że to tak nie działa. O, jeszcze moja podstawka na kamerę. W ogóle patrzcie, na dowód. Z 10 zł zrobiłem sobie daszek. To po prostu ma tak, wiecie, światło mniej więcej omijać. Kiedy się ten batomen skończy? Dobra, godzina 16, słuchajcie, więc chyba przykro mi. Zrobimy to w następnym odcinku. No. No nie poradzę nic na to, jak jestem uposiem. No nie no, muszę czekać na noc i zabić jakieś pająki, nie? Bo ja inaczej nie pójdę na ten raid. No nie pójdę, nie? Nie, no. Nie wiem, czy tą klatę enchantować, tak szczerze, czy się opłaca w ogóle. Nie, nie tym, tym. No. Także zenchantujmy sobie klatę i słuchajcie, muszę poczekać na noc. Sadek. No niezniszczalność 2, ale co mi z tej niezniszczalności, jak to pewnie tylko niezniszczalność będzie. A mieczyk? Miecyk. Nie, no takie coś to ja nie chcę. No trudno. Nie, to mi 2 expo zabierze, tak? Ej, a to się przyda na raid przecież, dobra. Przecież tam oni będą strzelać. Znaczy nie jest tak źle, dobra, dziękuję wam za uwagę. Ja w tym momencie czekam na noc. Niestety, coś sobie zjem w tym czasie, mam tu twaróg. Kurde, pokazałem firmę, pewnie mnie skancelują. O. No tyle było z mojego nagrywania. Mam tu też skyr truskawkowy. Nie mam żadnej łyżki ani nic z takich rzeczy, więc słuchajcie, widzimy się w następnych odcinkach, a w następnym odcinku raid na pewno. Także słuchajcie, trzymajcie się i na razie.